Cześć! Dzisiaj robimy rozpakowywanie przesyłki z kamerką Sony F D R tysiąc V. To jest przesyłka zamówiona przez internet. Przesyłka jest dosyć duża, ponieważ oprócz standardowego, standardowego pakietu zamówiłem jeszcze kilka akcesoriów, ale to po rozpakowaniu powiem, które są w standardzie, które nie. Otwieramy. To jest akurat nacięte, już widzę. Z tej strony jest zamknięte. Górę rozrywamy. Sklep to bardzo ładnie zapakował w e, folię z, e, z powietrzem. I teraz tak, tutaj mamy, to jest akcesorium dodatkowe, to za chwilę powiem. To również, zdaje się. To też, to też. To jest podstawą. E, to jest standard F D R tysiąc V Sony. E, I, to, i teraz tak. E, tutaj mamy kamerę razem w, z obudową e, wodoszczelną. I tutaj zdaje się powinny jeszcze być jakieś elementy. O, otworzymy może za chwilę. Reszta. Otwieranie jest od dołu. Wyciągam ostrożnie. O, i to jest kamerka z, zamontowana na jakiejś podstawie. E, kamera jest w środku, na zewnątrz jest obudowa e, wodoszczelna. E, w środku w pudełku mamy jeszcze jakiś element montażowy, czyli wygląda na jakąś przejściówkę. Jest bateria, e, przewód e, zasilający i dodanych. To jest U S B, z jednej strony zwykłe, z drugiej to jest chyba mikro. E, Zaczepy mocujące, zdaje się, że to jest, są przyklejane. Tak to wygląda. Mamy również gwarancję producenta. Tak, to jest gwarancja.
I czyżby to była instrukcja? Tak, wygląda to na instrukcję, chociaż dosyć jest skrócona, więc prawdopodobnie to jest e, pierwsze kroki. Tak, są jakieś pierwsze e, kroki, jak ładować baterię i tak dalej, i tak dalej. Także to jest chyba jakaś bardzo skrócona wersja instrukcji. E, to jest płytka być może z jakimś oprogramowaniem lub sterownikami do komputera. Nalepka i druga nalepka. Można sobie gdzieś nakleić. To, to jest wszystko, co wchodzi w skład standardowego zestawu, który się kupuje. Czyli tak, mamy kamerę, obudowę wodoodporną, dwie, dwa przyczepy przyklejane i przejściówka, nie wiem czy do tych przyczepów, czy nie do tych przyczepów. Tutaj się montuje do kamery, to jest gwint standardowy, śruba standardowa, taka jak jest w statywach, przynajmniej tak czytałem. I to się prawdopodobnie gdzieś montuje, być może w to jak, w jakiś sposób. Nie wiem, jeszcze nie używałem. Bateria, kabel zasilający i dodanych, sterowniki, jakieś oprogramowanie, gwarancja, gwarancja, instrukcja użytkownika podstawowa i dwie nalepki. Z pozostałych rzeczy, które zamówiłem, to mamy tak, to jest jakaś, <clears throat> jakieś mocowanie, nie wiem jeszcze jakie, chyba, chyba na głowę, tak. Tutaj się montuje kamerę, jest to mocowanie na głowę, do biegania, do chodzenia. Tutaj mamy, wygląda na to, że jest to, hmm, dobre pytanie, to jest chyba jakiś na kartę, na kartę danych do komputera, przejściówka chyba, przynajmniej tak wygląda, podłączona do U S B. Ładowarka miała być samochodowa i do gniazdka sieciowego. Zaraz zobaczymy, co to jest. Tak, samochodowa. Nie widzę, żeby była do gniazdka normalnego sieciowego, ale jest samochodowa, fajnie. Co mamy dalej? Dalej jest kolejny uchwyt.
Nie wiem do czego. Znaczy kolejne mocowanie. Tutaj są znowu mocowania, e, jakieś przejściówki chyba, czyli pasują prawdopodobnie o tutaj do tego i to dopiero można zamontować do kamery. E, tych mocowań tutaj w tym dodatkowym zestawie, który zamówiłem, jest całkiem sporo i większość nie wiem do czego jeszcze służy. To, to, to chyba jest prawdopodobnie do mocowania do jakiejś rurki, na przykład do kierownicy roweru. E, to jest też jakieś kolejne mocowanie, chyba na nadgarstek. Tu nie jest napisane. E, chyba, chyba, chyba na nadgarstek e, do kamery. To jest przystawka, czyli myślę, że do powierzchni płaskich, na przykład do szyby samochodowej. E, mamy, o, jest kabel zasilający, prawdopodobnie pasuje również do tej ładowarki, tak? Czyli to razem jest zasilacz, e, można ładować jednocześnie, można ładować e, w samochodzie i z, e, z e, zasilania w domu. E, kolejne przyklejane e, mocowania. Szczerze mówiąc, nie wiem, jaki sens ma mocowania przyklejane, skoro można je przykleić tylko raz prawdopodobnie, ale nie wiem. E, to też jakieś mocowanie przyklejane, ale jakieś dziwne, bo raczej nie do kamery. Ciężko mi powiedzieć do czego. Po numerze można sobie później sprawdzić w internecie. Na razie nie wiem, co to jest. E, to jest zapasowa bateria do kamery. E, zamówiłem sobie drugą również, ponieważ na jednej wytrzymuję około półtorej godziny, w zależności od, plus minus, w zależności od ustawień. To niestety też nie wiem, co to jest. Też zapewne coś do mocowania. To również. Jakaś przejściówka, pewnie pomiędzy jakimiś różnymi mocowaniami. O, jest e, prosty statyw i na tym e, montuje się kamerę. Standardowy gwint statywowy. Fajna sprawa. Zwłaszcza że jest, e, widzę, taki e, zginany, więc można go dostosowywać, w zależności ustawiać pod różnym kątem. Fajna sprawa, myślę. E, co tu mamy dalej? E, to jest jakiś sakiewka. Nie wiem, na kamerę. Wygląda na sakiewkę. Pewnie na kamerę lub akcesoria. Też na szczęście jest numer, będzie wiadomo. Będzie co szukać w internecie. Eee, o, monopod do robienia sobie selfie. Tak. Ciekawa rzecz.
Co my tu jeszcze mamy? <clears throat> Jest karta micro S D H C. Karta pamięci w tym przypadku jest to trzydzieści dwa gigabajty. Nie jestem pewien, czy przy kupowaniu karty trzeba bardzo uważać, bo ta kamera przy nagrywaniu z pełną jakością w cztery K, z pełną przepływnością, przepływnością danych, wymaga bardzo szybkich kart, które są dosyć drogie. Ta wygląda, tutaj się chwalą ultra fast performance, więc zakładam, że ta działa. Swoją drogą to jest też adapter, to jest, to jest adapter, a to jest karta. Karta jest bardzo mała. Tu jest pisze, że do czterdziestu ośmiu megabajtów na sekundę. Kamera ma w najlepszej, w naj-, z najlepszą jakością nagrywa do stu megabajtów na sekundę, ale tutaj prawdopodobnie, jak się orientowałem, jest zastosowany jakiś dobry kodek i dlatego wystarcza karta do pięćdziesięciu megabajtów na sekundę. Ta ma do czterdziestu ośmiu i nie wiem, czy wystarczy. Pewnie wystarczy, skoro się tutaj tak w tym chwalą i zresztą e, sprzedają to w, jako dodatkowy zestaw do e, kamery. E, co my tu jeszcze mamy? Jakieś pudełko. A, zestaw do czyszczenia prawdopodobnie, tak. Zestaw do czyszczenia kamery. Pachnie jakoś dziwnie. E, ściereczki. E, patyczki, ściereczka, mikrofibra prawdopodobnie i jakiś płyn. I to jest zestaw do czyszczenia. Pakujemy to z powrotem i zostało nam jeszcze, to jest rachunek. I to jest tyle. Mam nadzieję, że sprzęt będzie się nieźle spisywał. Dużo miałem, dużo głowiłem się nad wyborem, czy Sony, czy GoPro. Wybrałem Sony. Jedno i drugie ma swoją zalet, swoje zalety i swoje wady w porównaniu do drugiego. No zobaczymy. Mam nadzieję, że będę zadowolony z zakupu. Dzięki, na razie. Na razie.